Cześć, siemanko, są my na polu pszenicy. W ogóle ten film będzie taki trochę nie po kolei, bo byłem tu ostatnio zmierzyć pH, bo kurde coś jej tam dolegało, jakoś słabo rosła, coś tam nie grało tak jak powinno. No i miałem taki miernik pH w Allegro za 33 zł kupiłem. Ale dzisiaj mam profesjonalny sprzęt, teraz wam pokażę. Patrzcie, laska, samoróbka, ale spełnił swoje zadanie tak samo jak tako za 500. Widzicie, że jest do kupienia. Obejrzymy zaraz, jak twardo jest, czy w ogóle się uda wbić. Chcę zbadać ta ziemia, te próbki. Zrobimy taką jedna próbka z 6 miejsc. Kurde, wieje strasznie. Strasznie wieje, ale mam nadzieję, że uda się nagrać. Tak, zbieremy kilka próbek tu z tych okolic. Później wyślemy to do laboratorium. Niech to przebadają, będę wiedział, jakie tu są zasobności, jaki pH. No pH już mniej więcej wiem, bo tam pokazało 4,2. Tak jak to dołącza później. Chcę powiedzieć, że grupa Azoty startuje, znaczy już wystartowała z kolejnym takim jakby konkursem. Nazywa się Grunt to Wiedza. To jest taki program polegający na badaniu właśnie próbek gleby. I żeby tam się zakwalifikować, trzeba zgłosić swój udział na stronie nawozy.eu. To jest już chyba, tak, to już jest 8. edycja. I z tego co wiem, to uczestnicy od pierwszej do piątej edycji mogą brać ponownie udział. Ci, co na przykład byli w siódmej, szóstej, no to niestety nie kwalifikują się do tego. Powierzchnia gospodarstwa, tam był chyba przedział od 20 do 50 hektarów i od 50, nie pamiętam teraz czy do 70, tak więc nie wszyscy się na to łapią. No ale warto się zarejestrować, bo wiadomo, to nic nie kosztuje, a można się zakwalifikować. Tylko pamiętajcie właśnie, że liczba miejsc jest ograniczona i kto pierwszy, ten lepszy, więc. A na co będą badane próbki? Z tego co wiem, to będzie fosfor, potas, magnez i pH. Czyli takie podstawowe badanie. No ja nie biorę udziału, także macie jedno miejsce wolne. Ja tam w zeszłym roku badałem większość pól, więc nie biorę udziału w tej edycji. Może w przyszłym roku, tak co 2 lata, warto by sprawdzić, czy jest jakaś poprawa. No na tej działce akurat nie pobierałem, więc z tej se zbiera. A teraz wam pokażę, jak powinno się pobierać próbki takim sposobem garażowym, nie? Bo wiadomo, ta laska nie jest profesjonalna, ale spełnia swoje zadanie, no. Nie musi kosztować 500 zł, żeby dało się zebrać próbkę.
Jedna próbka pobrana z kilku miejsc. Tyle w zupełności tylko na badanie. No i teraz to trzeba spakować do worka. No i wysłać do... Ja akurat wysyłam do Gliwic, bo tu jest chyba najbliżej. Także kto jest zainteresowany, żeby u niego przeprowadzić badanie gleby, wchodźcie na stronę nawozy EU, link w opisie, tam jest więcej informacji. A teraz zapraszam Was na badanie pH <laughs> czujnikiem, miernikiem z Allegro za 30 zł. Na razie. Są my na tej działce, w tym słabym według mnie pH. Kupiłem takie ciulstwo, kurwa, ale się tu klei glina. A, masakra. Dobra, musimy iść tam jakaś ta pszenica była słabsza. I spróbujemy sobie wykonać samodzielnie taką próbkę pH. Nie wiem, czy to coś do, czy ten mój przyrząd w ogóle się nadaje do takich rzeczy. Kupię go na Allegro za 5 dych. No i nie jestem jakoś temu bardzo przekonany ku temu. W sumie wczoraj to wyglądało gorzej, jak to były. No nie wiem, nie wiem. No ale tu widać, że jest taki słabszy coś. I słabszy kąsek. Kurde, się paćka robi. Dobra, o tu. Tu na przykład jest widać fest słabe, słabo rośnie. Żółte liście pszenicy. I co mam ze sobą? Taki kurde pH, coś tam się to nazywa. Według tego. O. Widzicie? Pokazuje 6. 6 pH. Czyli lipa. Nie działa to, bo tu na pewno nie jest pH 6. O. Teraz pokazuje 1. Co teraz pokażę? Teraz pokazuje zaś 6. 5,5. Spada trochę. 5. A spróbujemy nabrać do kubka i zasypać to, zalać to wodą destylowaną. Zobaczymy, co się stanie wtedy. Bo to niby ma właśnie być z wodą robiona ta próba. Mało wody chyba. A woda tam 2 zł kosztowała, to dużej straty nie ma. Dobra, tu pokazuje, że jest 5 pH, a tu pokazuje, że jest 5,5. Kurde, wieje mi po dupie.
O, ale wiatr jest. Gorzej ta pszenica wyglądała tu. Ale warto sypnąć. Jaki pH pokazuje? Pokazuje pH 4,5. W sumie 4,5 bliżej 4. Czyli lipne. No to już się jeszcze bliżej 4 zbliża. Dobra, pójdziemy w inne miejsce. To ciulstwo wylejemy. Pójdziemy w lepsze miejsce teraz sprawdzić. Kurde, tam strasznie psy szczekają. Coś tam musi być, jakieś schronisko chyba. Tak samo zalejemy. Teraz pokazuję 5,5, jak jest tam wbite. Ale to na pewno nie odzwierciedlo tego. Nalejemy tego. Musi być woda destylowana, żeby było pH zerowe. Poczekamy. Spadło 6, 5, 4, 8, coś takiego. A na urodzaj? Urodzaj na trójka pokazuje. 4,5. Czyli kwaśna ziemia. A to jest dzierżawa. A na dzierżawie wiecie, jak to jest. Wydupane, wylaszło i potem czemu nie rośnie. Także może sypniemy tu wapnym. W jakiejś takiej dawce ubogiej. Pół tony na hektar. Żeby no coś aby było. Też ten czujnik nie jest tak wiarygodny, więc wiecie, to jest taka no pi razy oko, żeby pokazało. Ale jakieś porównanie już mam. Kupi się wapno, sypnie się, żeby to podratować. Poprawka później na dwuliścienne, potem drugodawka. O, tu widać, że jest bardziej pokrzewiono, lepiej rośnie niż tam. Tam jest taka rzutko. Zajadymy na jeszcze jedno obejrzeć, bo to jest po blisku już. To wyłączyć, do auta wciepać, to wywalić.